Mamo, czy ty wierzysz w bajki? Dawno, dawno temu żyła sobie dziewczynka.
Cześć kochani, film zaczniemy od pomalowania maski lateksowej farbami NYX. Maskę wykonałam dzień wcześniej i to był mój pierwszy raz w życiu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Maskę pokrywam również glitter primerem i nakładam opalizujący brokat w kolorze Crystal.
Farby utrwalam cieniami z palety Ultimate Brights. I tak prezentuje się moja maska. Później jeszcze delikatnie wzmocniłam ją czarnym cieniem, żeby była bardziej wyrazista. I przechodzimy już do makijażu. Maskę przyklejam na klej do ciała, Spirit Gum i brzegi wygładzam cienką warstwą lateksu. Teraz czas na podkład. Mieszam podkład NYX HD Studio Photogenic w odcieniu Natural z białym mikserem. Właściwie tego miksera jest tutaj <laughs> więcej niż tego podkładu, bo podkład jest dosyć ciemny, a zależało mi na bardzo jasnym odcieniu. Czas już na makijaż oka. Na zewnętrzną część powieki nakładam NYX Suede w odcieniu Amethyst. Nakładam ją najpierw bezpośrednio aplikatorem, następnie rozcieram syntetycznym pędzelkiem. Białą kredką Jumbo Eye Pencil tworzę odcięcie w wewnętrznej części powieki. Prowadzę kolor aż do nosa, powstaje mi dzięki temu taki graficzny trójkąt. Następnie czarną kredką Slide On, Glide On, Stay On wzmacniam odcięcie na powiece. Oczywiście kredkę szybciutko rozcieram, ponieważ ona zastyga i staje się wodoodporna i nie do ruszenia. Fioletową szminkę, którą nakładałam na zewnętrzną część powieki, utrwalam teraz cieniem z palety NYX Ultimate Brights. Tworzę takie płynne przejście od fioletu do bieli. I teraz tworzę kreskę matowym eyelinerem Matte Liquid Liner. Wydłużam ją w wewnętrznej części oka, w wewnętrznym kąciku. I teraz na dolnej powiece tworzę również taką powiększającą kreskę. Robię to tym samym eyelinerem, rozcieram ją później zieloną farbą, a następnie utrwalam wszystko cieniami z palety Brights. I teraz przyklejam rzęsy NYX Wicked Lashes. Model Vixen przyklejam na górze, a model Malevolent pocięłam na kilka kawałków i przyklejam na kresce, którą narysowałam wcześniej na dole. Twarz pudruję, matuję pudrem NYX HD Studio Photogenic i następnie paletą róży konturuję policzki, maluję nos, maluję brodę, generalnie po prostu się maluję.
Białym, różowym i złotym eyelinerem tworzę piegi na nosie, policzkach i brodzie, w miejscach właściwie, w których nakładałam wcześniej pudry róże na twarz. W tych miejscach właśnie tworzę piegi. Troszeczkę przyspieszyłam akcję i już tak jak widzicie szyję pokryłam zieloną farbą. Następnie teraz czarnym cieniem tworzę wzory. Dokładam później fiolet, róż, błękit. Są to kolory, które znalazłam po prostu wśród szalonych szminek Liquid Suede. Dokładam też odrobinę złotego eyelinera. Nie jest to nic planowanego, nie jest to jakiś planowany wzór. Po prostu robię to, co czuję. I teraz paletą róży maluję ręce, szyję, dekolt. Następnym krokiem jest rozświetlenie całego ciała pigmentem NYX Brighten Up. Jest to przepiękny pigment, zużyłam prawie cały na jeden makijaż, także byłam bardzo rozświetlona, może tego aż tak bardzo nie widać, ale naprawdę świeciłam się z daleka. I tak jak widzicie już poza kamerą, ręce również pokryłam farbą, zieloną farbą z NYXa. I teraz czas na usta i na usta nakładam NYX Lingerie w kolorze Scandalous. I na środek ust nakładam znów ten wspomniany wcześniej pigment Brighten Up i pięknie to wygląda, piękne połączenie mi się udało stworzyć. Makijaż gotowy, wydaje mi się, że wyszedł bardzo podobny jak na wcześniej przygotowanym przeze mnie face charcie. Pokażę Wam jeszcze, jak stworzyłam rogi, które zainstalowałam już w lesie, ponieważ były dosyć ciężkie. I tak jak widzicie, użyłam opaski, drutu. Drut owinęłam reklamówkami, niezliczoną ilością reklamówek. Następnie obkleiłam wszystko taśmą klejącą i klejem na gorąco przykleiłam sznurek, który ważył tutaj najwięcej tak naprawdę. No i tak powstały mi rogi, jeszcze później ozdobiłam je mchem, który znalazłam w paczce od NYX.
Mamo, ta bajka będzie naszą tajemnicą.